Nie tak dawno minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski wygłosił expose. Mówił wiele pięknych słów i okrągłych zdań. Pytanie jest takie, o czym nie mówił. A nie mówił o tym, że Polska jest w tej chwili krajem przewodniczącym w Unii Europejskiej, a zatem powinna narzucać jakąś inicjatywę, powinna organizować spotkania, powinna mieć jakąś swoją agendę, nie tylko tą ogólną, ale również tą przede wszystkim naszą krajową, która żąda wręcz zmian ze strony tego, co realizuje polityka europejska, Komisji Europejskiej, zarówno w zakresie polityki klimatycznej, polityki obronnej i niemalże każdej innej, najmigracyjnej kończąc. Gdzie jest minister Sikorski w sprawie przerzucania nielegalnych imigrantów do Polski? Jak wyglądają stosunki polsko-ukraińskie w kontekście też propozycji amerykańskich? Mamy jakąś w tej sprawie opinię? Czy są jakieś konsultacje prowadzone? No wydaje się, że spotkanie w Londynie pokazuje, że nie jesteśmy brani pod uwagę. Jedynie pan Rubio dzwoni do pana Sikorskiego po to, żeby go poinformować o tym, co mniej więcej się dzieje. Jest na to jakaś reakcja? Oczywiście na to żadnej reakcji nie ma. Jak wygląda współpraca po sąsiedzku z Czechami, ze Słowacją, z krajami bałtyckimi, z Węgrami, z Austrią, z Bułgarią czy z Rumunią? Mamy szereg spraw i szereg problemów do rozwiązania. Te formaty przestały istnieć, nie funkcjonują. Pan Sikorski nie ma z kim gadać. Pytanie jest takie, czym się zajmuje przez te wszystkie tygodnie, te wszystkie miesiące, jaka jest tak naprawdę polska polityka, jaki jest konkret wypracowany, bo nawet problemy mamy z polityką atomową, z polityką tą, żeby w Polsce powstawała elektrownia atomowa. I możemy tak ciągnąć.